Wiosna to czas, gdy przyroda budzi się do życia. Na drzewach pojawiają się pączki, zwierzęta budzą się ze snu zimowego, a na łąkach, przydrożnych rowach i nieużytkach rolnych dochodzi nierzadko do wypalania traw. Coraz więcej ludzi jest świadomych zagrożenia, jakie niesie za sobą ten proceder, ale niestety spora część ludzi nadal kultywuje niechlubną tradycję wiosennego wypalania traw.
Do pożarów traw strażacy łukowscy wyjeżdżają bardzo często. Jeżeli przyjdzie ten już okres po zimie, tak, wczesnej wiosny, czyli w miesiącach marcu i w kwietniu odnotowujemy tych zdarzeń bardzo dużo. Szczególnie odczuwamy to w roku 2019, gdzie do chwili obecnej na 150 pożarów 73 to były wyjazdy do palących się traw i nieużytków rolnych.
Osoby, które wypalają trawę, żyją w przeświadczeniu, że dzięki temu ziemia stanie się żyźniejsza. Od pokoleń wśród wielu rolników panuje przekonanie, że spalanie traw powoduje szybszy i bujniejszy jej odrost, a tym samym przyniesie korzyści ekonomiczne. Nic bardziej błędnego.
Ludzie myślą, że wypalając tak te pozostałości roślinne i suche trawy po okresie zimowym, że tu użyźnimy glebę, że będzie to na wszystko łatwiej rosło. No niestety tak nie jest, bo no, fauna i flora znajduje się tak na tym terenie i związane jest to tak, że uszkadzamy ten ekosystem.
Ofiarą ognia padają żyjące dziko zwierzęta, takie jak jeże, zające czy kuropatwy, a ziemia na wypaleniskach staje się jałowa. Ryzyko, jakie niesie za sobą wypalanie traw, jest ogromne. Ogień jest żywiołem i nigdy nie możemy mieć pewności, że będziemy w stanie go opanować. Chwila nieuwagi i silniejszy podmuch wiatru mogą spowodować znacznie większy pożar. Wówczas ewentualne konsekwencje są naprawdę poważne, a pożar tego typu niejednokrotnie jest bardzo trudny do ugaszenia.
Płonąca trawa oczywiście pali się na terenach otwartych, a więc tutaj są to pożary zewnętrzne. Nie są one może areałowo duże, tak, ale wymagają użycia znacznych sił i środków, a więc tak jak już wspomniałem, wyjeżdżają strażacy Państwowej Straży Pożarnej i ochotnicy. Gasimy w trudno dostępnym terenie. Niejednokrotnie trzeba do tego pożaru dojechać i poprowadzić linię gaśniczą 100, 200, 300 metrów od samochodu. Wymaga to, tak jak mówię, użycia tych znacznych sił i środków, jak również wody, tak, którą używamy do gaszenia tego rodzaju pożarów i z tą wodą jest różnie, tak, jeżeli jest trudno dostępny teren i trzeba tą wodę dowieźć, takie działania również podejmujemy.
Zdarza się, że człowiek, decydując się na wypalanie traw, nieświadomie doprowadza do tragedii.
Mamy w swojej tutaj takiej statystyce odnotowane pożary, gdzie poprzez wypalanie Tych traw. Pożar się rozprzestrzeniał, przenosił się tak na budynki mieszkalne czy budynki gospodarcze bądź na kompleksy leśne. A przypomnę tutaj, że tych kompleksów leśnych na terenie powiatu łukowskiego mamy bardzo dużo. Są to dwa obręby duże, obręb Kryńszczak, obręb Adamów i tutaj istnieje bardzo duże niebezpieczeństwo, że pożar może się przenieść na lasy.
Łukowscy strażacy zetknęli się z sytuacją, kiedy w wyniku wypalania traw śmierć poniosła jedna osoba.
Mieliśmy taki jeden pożar, gdzie zostaliśmy wezwani do gaszenia pożaru trawy i właśnie znaleźliśmy osobę już nieprzytomną, kobietę w podeszłym wieku, która najprawdopodobniej poprzez tak zatrucie się tymi substancjami szkodliwymi z wypalania tych pozostałości roślinnych, no, uległa zatrzęsieniu i zginęła.
Wypalanie traw jest zabronione. Na mocy przepisów o ochronie przyrody za wypalanie traw przewidziane są sankcje karne.
Osoba, która wypala trawy, naraża się na odpowiedzialność. Osobie takiej grozi grzywna do 5000 zł, a nawet areszt.
Dodatkowe sankcje grożą osobom, które naruszając przepisy przeciwpożarowe doprowadziły do czyjejś śmierci. Wówczas karą jest nawet 12 lat pozbawienia wolności. Warto się więc zastanowić, czy wypalając trawy nie narazimy życia, zdrowia i mienia swojego i innych.